Trenerze, drugi mecz kontrolny, dzisiaj przegrany zero do jednego. No nie wynik zapewne był najważniejszy, na co trener dzisiaj zwracał szczególną uwagę podczas konfrontacji z Puszczą.
Nie no, wynik jest zawsze ważny, zawsze chcemy wygrywać i na pewno dzisiaj tego samego oczekiwaliśmy. Bramka głupia po stałym fragmencie gry i mogliśmy to w prosty sposób zabezpieczyć, ale jest dużo też pozytywów. Na pewno te obciążenia urosły u chłopaków, te organizmy mocno pracują i, i to też widać, że jakby takie wybory, decyzje w tej ostatniej fazie nie są jeszcze dobre, ale trudno, żeby na takim etapie oczekiwać już tego stuprocentowego dobrego przygotowania, ale na pewno musimy te trzydzieści metrów do bramki poprawić, bo, bo nie mamy konkretów, dlatego dzisiaj zero jakby z przodu i, i na tym mocno się na pewno skupimy, żeby zawiązywać drużynę w płynności w tych decyzjach w ostatniej fazie. A drugim plusem, plusem na pewno jest też to, że znowu młodzież dostaje dużo czasu, dużo możliwości, żeby się rozwijać i konfrontować swoje umiejętności, możliwości z piłkarzami, którzy już długo grają na poziomie pierwszej ligi.
Podczas tego tygodnia pracy zwracał trener szczególną uwagę nad finalizacją. To słowo padało dosyć często z ust trenera. Dzisiaj chyba tego zabrakło w tych kilku momentach, zwłaszcza kiedy tam sytuację miał João Oliveira.
No tak, no generalnie chcemy tworzyć więcej sytuacji i podejmować takie decyzje, żeby te kluczowe statystyki były dla nas dobre. No dzisiaj, tak jak mówię, no chcieliśmy tego, e, tego przeciwnika musimy więcej wrzucać też w treningu, żeby właśnie decyzje, kiedy już te obciążenia zejdą, były jak najbardziej prawidłowe i żeby chłopcy strzelali bramki, asystowali i żebyśmy zwyciężali.
Jak będzie wyglądał przyszły tydzień przygotowań? Jakie obciążenia już przed wylotem do Turcji?
Sama objętość tych treningów będzie trochę mniejsza, ale intensywność idzie cały czas do góry i do tego zmierzamy. W piątek kończymy krótki mikrocykl sparingiem z Sandecją i, i w sobotę wylatujemy i idziemy już taki cykl bardziej piłkarski. Także w tym tygodniu najbliższym dalej myślimy o tym, żeby motorycznie dobrze funkcjonować. Oczywiście wiążemy to wszystko z taktyką.